Z tych zawodników, powiedziałbym słabszych, ma bardzo dobry rezultat na mamucie, bo dwieście dwadzieścia cztery metry Thurnbichler. No, w kwalifikacjach nie za bardzo mu się wiodło, ale prze-, przebrnął szczęśliwie. No, ale na dużych skoczniach parę razy punktował w Pucharze Świata. Wysoko bardzo wyszedł i będzie dobry skok.
Bardzo dobry.
Bardzo dobry, tak, o, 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 to jest bardzo, tak.
Ponad rozmiar skoczni, czyli ponad dwieście pięć metrów uzyskuje w tej próbie reprezentant Austrii.
To jest jed-, pierwszy dwustumetrowy skok. dwieście dziesięć metrów. Tyle skoczył Morgenstern, ale minus siedem i osiem. Proszę, jak się wiatr zmienił. Zdecydowanie. Przed chwilą było dwadzieścia jeden ponad plus, a teraz jest minus, pra-, prawie minus osiem. No ale Thurnbichler oczywiście musi objąć to
dwieście dziesięć metrów.
z olbrzymią przewagą prowadzenie. To nie ulega najmniejszej wątpliwości. Ma. Mało tego, ja myślę, że on się wysoko po pierwszej serii będzie, w klasyfikacji będzie bardzo wysoko.
Tak.
dwieście dziesięć metrów, kapitalny skok. I bardzo dobry, no, powiedziałbym, w powietrzu technicznie. siedemnaście i pół, dwie oceny. No, sto dziewięćdziesiąt trzy. Proszę.